Moja mama często czuła za mnie ogromny wstyd i zażenowanie moimi zainteresowaniami. Uważała to za coś dziwnego, a wręcz grzesznego. Często byłem postrzegany jako inny, czy to w szkole, czy w domu. Byłem odmieńcem. i Isaac, Isaac. jedni z was wręcz nienawidzą i gardzą, dodatkowo łapiąc się za głowę, jak takie coś może być popularne. A inni zaś ubóstwiają i kochają. Szczerze mówiąc, ja jestem pomiędzy wami. Kiedy powstał pierwszy The Binding of Isaac, z początku nie potrafiłem zrozumieć genezy tej gry. Zbierało się jakieś zużyte tampony matki, staniki i jakieś inne chore rzeczy. Jednak po rozegraniu pierwszej gry i zrozumieniu całej genezy Rogalika, lekką ręką złapało się setki godzin. Z miłą chęcią opowiem wam, dlaczego Isaac jest tak popularny. Przejdziemy sobie przez to wszystko od A do Z. Lecz zanim wskoczymy do skrzyni, skupmy się może na genezie Powstania. Cofnijmy się do początków tego, co sprawiło, że The Binding of Isaac stało się tym, czym jest dzisiaj. Gra została stworzona przez złotego człowieka Edmunda Macmillena, który wcześniej zdobył popularność dzięki swojej współpracy przy grze Super Meat Boy. Wszystko zaczęło się w 2010 roku, kiedy Macmillan poczuł, że chce stworzyć coś zupełnie innego. Coś, co wyszłoby poza schematy gier. Pomysł na Isaac'a zrodził się z jego zamiłowania do gier z lat 80. i 90. Oraz inspiracji klasykami, takimi jak Zelda i Gantlet, które miały bardzo silne elementy losowości oraz przygodowe podejście do rozgrywki. Jednak to, co sprawiło, że Isaac wyróżnia się na tle innych gier, to jego mroczna tematyka oraz styl graficzny, który nawiązuje do rysunków z komiksów. Macmillan był znany z tworzenia kontrowersyjnych prac artystycznych. Jego rysunki w komiksach czy wcześniejsze projekty w grach odznaczały się mrocznym, absurdalnym humorem oraz często brutalnym podejściem do tematów społecznych i religijnych. Te same elementy znalazły swoje odbiory. W The Binding of Isaac, które również poruszało tematy oparte na religii, dzieciństwie, cierpieniu oraz rodzicielstwie. Po sukcesie Super Meat Boya Macmillan poczuł, że jest gotów, by stworzyć projekt bardziej osobisty, w którym mógłby wyrazić swoje przemyślenia i artystyczne zmysły. Początkowo Edmund mocno eksperymentował. Najpierw chciał stworzyć grę z prostą mechaniką, z możliwością eksploracji i losowości. Sporo zmieniał na przestrzeni miesięcy aż do momentu, gdy wpadł na pomysł, jak stworzyć taką grę. Stworzyć rogalika w inspiracji zeldą, ale bardziej Opartą na swoich przeżyciach. Dorastał w rodzinie o silnych przekonaniach religijnych, co stało się fundamentem wielu symboli zawartych w grze. Warto wspomnieć, że gra powstawała na bardzo małym budżecie, głównie korzystając ze swojego własnego portfela albo innych zasobów. Nie było wtedy żadnej zbiórki jak Kickstarter, która wsparłaby grę. Macmillan często mówił w wywiadach, że Isaac powstał jako eksperymentalny projekt, na którym nie zależało mu komercyjnie. Nie miał oczekiwań co do sukcesu, dlatego też produkcja była szybka oraz tania. Macmillan nie był głupi i zdawał sobie sprawę, że samemu Stworzyć taką grę, to ogrom pracy i obowiązków. Powoli zaczynało go to irytować, aż w końcu zwrócił się o pomoc do swojego przyjaciela, Tyrona Rogera z Team Meat, który mu pomógł. Pomoc Rogera okazała się kluczowa, ponieważ Macmillan nie miał doświadczenia w programowaniu gier z tak zaawansowanymi mechanikami. To dzięki jego wsparciu gra zyskała bardziej dopracowaną formę i mogła zostać udostępniona na Steam. W formie ciekawostki, jeśli jesteście zainteresowani, możecie kupić jego limitowaną na 500 sztuk książkę za jedyne 1000 dolarów. Aukcja ważna jest. Jeszcze kilka dni, więc macie jeszcze chwilę czasu. Najpierw wyszedł The Binding of Isaac, potem wyszło DLC Rebirth, następnie Afterbirth, Afterbirth Plus, Repentance i Repentance Plus. The Binding of Isaac to gra roguelike z losowo generowanymi poziomami oraz ogromną różnorodnością przedmiotów i postaci. W tej grze wcielamy się w jednego z wielu bohaterów i zmagamy się z potworami oraz bossami. Gra jest pełna wyzwań i nieskończonych kombinacji, co sprawia, że każda rozgrywka jest zupełnie inna. Skupimy się teraz na wersji Repentance Plus, a o innej. Częściach powiem co nieco potem. W Isaacu zaczynamy grę jako Isaac. Z biegiem czasu możemy odblokować 13 różnych postaci, z których każda ma swoje unikalne statystyki, umiejętności i startowy ekwipunek. Każda postać różni się od siebie szybkością poruszania się, liczbą serc zdrowia, siłą ataku, szybkością strzałów oraz wieloma innymi statystykami. W Repentance Plus liczba postaci została rozszerzona o dodatkowe wybory, dając jeszcze więcej możliwości do eksperymentowania z różnymi strategiami. Na przykład niektóre postaci Mogą zaczynać z unikalnymi przedmiotami, które pozwalają na specyficzne podejście do rozgrywki. Nie będę rozpisywał wszystkich kombinacji, bo z tego można by zrobić roczny materiał, lecz często gra stawia nas w niekorzystnej sytuacji, dając nam przedmioty, które na pierwszy rzut oka mogą być bezużyteczne. Czasami gra daje nam itemki, które akurat potrzebowaliśmy, jednak częściej bywa tak, że musimy sobie radzić sami i myśleć, co możemy zrobić, aby zmaksymalizować podejście z tym, co mamy. Każdy poziom gry, od początkowej piwnicy po bardziej trudne etapy, takie jak Łąb czy katedra, są generowane losowo. Oznacza to, że w każdej rozgrywce rozmieszczenie pomieszczeń, wrogów, przedmiotów oraz sekretów będzie inne. Co więcej, także przedmioty, które znajdziemy w trakcie gry, są za każdym razem losowe. Przedmioty mogą poprawić statystyki, pogorszyć je, albo kompletnie zmienić na muzy. Przykładem może być itemek Brimstone, czyli ogromny ładujący się laser. W grze znajdują się różnorodne pomieszczenia, które pełnią kluczową rolę w rozwoju postaci. Do najważniejszych z nich należą Item room, pokój z przedmiotem, który jest na każdym piętrze. Devil room i Angel Room. Są to specjalne pomieszczenia, które mają szansę pojawić się po pokonaniu bossa danego poziomu, jeśli nie straciliśmy żadnych czerwonych serc podczas walki. W Devil Roomie możemy zrobić dosłowny deal z szatanem, aby w zamian za nasze serca dał nam lepszy przedmiot. Secret Room i Super Secret Room są to ukryte pokoje, które można znaleźć rozwalając ściany w innych pomieszczeniach. Znajdziemy tam często zasoby albo rzadziej przedmioty. Sklep, jak sama nazwa mówi, możemy tam kupować przedmioty za monety, które zdobędziemy. Co do zasobów to są trzy. Bomby, Klucze oraz monety. No i można powiedzieć, że serca, bo zdarza się, że wypadną czerwone, niebieskie albo czarne, albo złote serca. Tylko ich nie wliczam, ponieważ one powodują, że jeśli straci się pełne serduszko, to wypadają z nas dodatkowe monety. Co wyróżnia Aizaka na tle innych gier, to ogromna liczba możliwych kombinacji przedmiotów. Jak wspominałem, każda gra jest zupełnie inna, a losowość tylko potęguje uczucia, że chce się więcej grać. Możemy być bardziej defensywni, ale szybciej strzelać, mając ze sobą tarcze, holy mental albo Nice Hat, lub skupić się na konkretnych obrażeniach, szukając itemka iPekak albo Brimstone, lecz często granie jest dla nas tak łaskawa. Często możemy kręcić nosem nad tym, co gra podaje nam na tacy. Są przedmioty i trinkety w grze, które modyfikują nasze łzy. Jedne zatruwają, inne podpalają, a jeszcze inne po chwili wybuchają. Można to zrobić, tylko trzeba bardziej się wysilić w tym przypadku. W grze mamy naprawdę sporą liczbę bossów do pokonania, jak wspomniana wcześniej matka, czy chociażby Delirium, Hash, Serce Matki, Mega Szatan i wiele, wiele więcej. Niektóre z tych bossów Pojawiają się tylko w określonych warunkach. Na przykład Hash pojawia się tylko wtedy, gdy gracz zdoła pokonać serce matki w mniej niż 30 minut. Boss Rash to tryb, w którym gracz stawia czoła kilku bossom w jednej walce. Delirium to jeszcze bardziej zaawansowany boss, który wymaga od nas już sporej wiedzy na temat innych bossów. W grze dostępne są także inne elementy, które mogą pomóc w walce z wrogami, w tym karty tarota, pigułki, albo właśnie wcześniej wspomniane trinkety. Karty tarota to przedmioty, które dają graczowi różnorodne korzyści. Na przykład Delost teleportuje nas do innego, Pokoju lub desan, Sun, leczy oraz zwiększa nam każdą statystykę na jeden pokój. Pigułki to losowe przedmioty, które mogą wywołać różne efekty. Mogą zarówno wspomagać gracza, jak i wprowadzać w ryzyko. Na przykład jedna pigułka może przywrócić część zdrowia, inna spowolnić wrogów, a jeszcze inna może teleportować gracza do losowego pokoju. Zaś trinkety to jedyne przedmioty, które możemy upuścić. Mają różne zastosowanie. Od zwiększenia szybkostrzelności po takie rzeczy, że jak podniesiemy monetę, to jest szansa, że wypadnie nam niebieskie serce. Nie wspomniałem o tym, Lecz oczywiście nie możemy upuścić od tak każdego przedmiotu. Jedyne przedmioty, które możemy upuścić, to karty, pigułki i właśnie trinkety. Każdy inny podniesiony przedmiot musi z nami zostać, co właśnie potęguje kolejne pytanie: czy jak spotkamy przedmiot iPeka, to jednak warto go wziąć, czy jednak nie? To ma wiedzieć nam wie. Oczywiście nie wspomniałem wielu rzeczy, jak na przykład czym jest planetarium i nie przedstawiłem wielu innych bossów. Starałem się przedstawić każdy ważniejszy aspekt gry, ponieważ nawet najmniejsza rzecz może kompletnie nam spieprzyć ran albo go uratować. Rozgrywka, sama w sobie jest dość trudna i ciężko wpaść na jakiś konkretny pomysł na build. W sensie jasne, możemy trzymać R i resetować do momentu, kiedy nie dostaniemy w item roomie przedmiotu, który zmieni nam grę, ale gra często daje nam się we znaki. Mam pewną plotkę dla weteranów Isaaca. Nie wiem czy to prawda, ale chodziły głosy, że jeśli gra wykryje, że często polegamy na trzymaniu R i resetowaniu każdego podejścia, by dostać pierwszy bardzo dobry przedmiot, to gra będzie specjalnie nam dawać coraz to gorsze przedmioty. Lecz jak wspomniałem, to plotka, która powtarza się już latami. Jeśli zadaje Zadajcie sobie pytanie, czemu ta gra jest tak popularna? To odpowiedź jest krótka. Losowość oraz ilość kombinacji. Wejdźmy na stronę Platinum God Isaaca i spójrzcie ile jest tych przedmiotów. Każdy z tych przedmiotów działa inaczej oraz ma inną kombinację z drugim przedmiotem. Wytłumaczę wam to na prostszych itemkach. Załóżmy, że mamy przedmiot Mams Knife, który zmienia nasze łzy na nóż. Jeśli dorzucimy do tego Ipecac, czyli przedmiot, który zmienia nam łzy na wybuchowe łzy, to w połączeniu mamy wybuchowy nóż. Dodajmy jeszcze do tego Brimstone, który zmienia nasze łzy w wielki promień. W połączeniu z dwoma Poprzednimi przedmiotami będziemy strzelać masą wybuchających noży. A to tylko jeden z kilkuset, jak i nie tysięcy kombinacji. Co do kolejności podnoszenia przedmiotów, tylko w niektórych przypadkach jest ważna. Gra sama w sobie jest prosta do zrozumienia, ale trzeba przyznać, że nie wybacza błędów. Często nasze decyzje są weryfikowane w późniejszej fazie gry. Bardzo ciekawą rzeczą jest, że twórca po wydaniu Afterbirth Plus jasno zaznaczył, że nie zamierza wydawać kolejnych DLC. Nie podawał konkretnego powodu, ale powiedział, że będzie to finalna wersja, aż do momentu pewnego moda, który nazywał się. Antiberf. Mod, o którym mowa, wprowadzał sporo nowych i ciężkich bossów, nową muzykę oraz nowe przedmioty. To był jeden z modów, który wybił się zdecydowanie na tle innych. Twórca Macmillan dogadał się z twórcą owego moda i wprowadzili całą zawartość do oficjalnej gry, dodatkowo ją poprawiając i ulepszając. Historia też jest ciekawa i może być wciągająca oraz skłania do różnych refleksji. Opowiada historię Isaaca, który żyje wraz z matką. Matka pewnego razu usłyszała przez telewizor wiadomość od Boga, że powinna ciach ciach swojego syna. W imię Boga. Isaac uciekł wtedy do piwnicy i zaczyna się cała gra. Pokonując głównych bossów, dostajemy różne retrospekcje z życia Isaaca, poznając przy tym fabułę. Patrząc po tematyce, myślę, że zdajecie sobie sprawę, że gra miała pewne kontrowersje. Postaram się przytoczyć najciekawsze z nich, które udało mi się znaleźć. Pierwotnie w 2012 roku Nintendo odmówiło wydania The Binding of Isaac na konsoli 3DS z powodu kontrowersyjnych treści religijnych. Decyzja wywołała sporo kontrowersji wśród społeczności graczy i krytyków, którzy uważali, że Nintendo nadmiernie cenzuruje treści i Ogranicza wolność artystyczną. Ostatecznie sytuacja zmieniła się w późniejszych latach, gdy Nintendo rozluźniło swoją politykę wobec tego typu gier. The Binding of Isaac Rebirth zostało ostatecznie wydane na Nintendo Switch w 2017 roku, co symbolizowało przełom w podejściu firmy. Isaac napotkał problemy z dystrybucją w niektórych krajach ze względu na swoje kontrowersyjne treści, głównie związane z symboliką religijną, przemocą oraz obrazami potencjalnie uznawanymi za niewłaściwe dla dzieci. Choć gra nie została oficjalnie zakazana w wielu miejscach, istnieją jednak jednak kraje, w których odmawiano jej wydania lub wprowadzano ograniczenia. Między innymi mówiło się o Niemcach, Australii, Nowej Zelandii, Chinach i generalnie o Bliskim Wschodzie. Macmillan dostał również po łapach za przedstawianie trudnych tematów, które wynikają z charakteru gry oraz sposobu, w jaki porusza ona delikatne, kontrowersyjne wątki. Twórca był chwalony za odwagę artystyczną i oryginalność, ale jednocześnie spotykał się z zarzutami, że jego podejście jest zbyt brutalne, sensacyjne i nieodpowiedzialne. Głównie chodziło o przemoc wobec dzieci religijną symbolikę czy wykorzystywanie tematów tabu, jak aborcja czy kanibalizm. Większość z tych kontrowersji się powtarza, więc myślę, że na pewno domyślacie się, jak to było. Ktoś się obraził, wygłosił to w agresywny sposób i generalnie tyle. Na koniec przytoczę trochę historii Edmunda Macmillana. Jestem pewien, że już dawno słyszeliście o tym, że Macmillan inspirował grę na swoich przeżyciach katolickich. Dorastał on w małym mieście Santa Cruz w Kalifornii, w rodzinie o głębokich korzeniach katolickich. Jego młodość była zdominowana przez napięcia wynikające z religijnych oczekiwań, które kłóciły się z jego osobowością i artystycznymi zainteresowaniami. Macmillan często objawiał jakieś chęci artystyczne, lecz w jego domu panowały surowe zasady moralne i religijne, przez co Edmund czuł się przytłoczony. Wychowując się w konserwatywnym środowisku, miał on ograniczony dostęp do popkultury. Zamiast tego fascynował się opowieściami biblijnymi i mrocznymi aspektami religii, które przekształcił później w swoje gry. Matka Macmillana była gorliwą katoliczką i chciała, aby Edmund podążał za wiarą. Jego twórczość, która często opierała się na rysowaniu potworów i groteskowych obrazów budziła jej niepokój. W jednym z wywiadów Edmund wspominał Moja mama często czuła za mnie ogromny wstyd i zażenowanie moimi zainteresowaniami. Uważała to za coś dziwnego, a wręcz grzesznego. Często byłem postrzegany jako inny. Czy to w szkole, czy w domu. Byłem odmieńcem. Matka Macmillana wychowywała go w duchu katolickim, ucząc go o grzechu, winie i karze. Edmund odczuwał to jako przytłaczające i wzbudzające poczucie winy, nawet na najmniejsze przewinienia. Twórca nie wypowiadał się wiele na temat ojca. Można było jedynie wywnioskować z jego wypowiedzi że jego ojciec nie wywierał żadnej presji. Niezły Wojskrak. Był po prostu neutralny. Nie mówił, że jego mama przesadza, ale nie zabraniał mu interesować się grami. W wieku 19 lat wyprowadził się, co dało mu ogromną ulgę i wytchnienie. Zamieszkał w Santa Cruz, gdzie mógł rozwijać swoje zainteresowania sztuką oraz tworzeniem gier. Zaczął pracować nad projektami niezależnymi, które odzwierciedlały jego wewnętrzne przeżycia i traumę z dzieciństwa. Wiecie, jaka była reakcja matki na gra jego syna? No, niezbyt ciekawa. Po premierze gry matka Macmillana była głęboko zszokowana i poczuła się zraniona przez sposób, w jaki gra przedstawiała. Postać matki w grze matka Izaka, pod wpływem głosu Boga, staje się zagrożeniem dla swojego dziecka, gotowa poświęcić go, by spełnić wolę Boga. Macmillan twierdził, że po premierze gry jego relacje z matką stały się bardziej napięte. Matka czuła się dotknięta i zrozpaczona, ponieważ jej syn stworzył grę, która w jej oczach była niemalże atakiem na jej wiarę oraz jej wszystkie wartości. Edmund wspominał, że matka postrzegała jego twórczość jako odrzucenie jej religijnych wartości. Jej religijna perspektywa sprawiała, że nie mogła zaakceptować takiej formy przedstawienia. Matki w grze, szczególnie, że była to postać oparta na jej własnych cechach. Co zrobiła matka? Po wydaniu gry, Macmillan twierdził, że jego matka oddaliła się emocjonalnie, a ich relacje stały się zimne i napięte. Nie rozumiała intencji syna, nie widząc w grze osobistej opowieści o walce z religijnym wychowaniem, a raczej atak na same fundamenty jej życia. Edmund przyznawał, że matka była bardzo rozczarowana, i przez pewien czas ich kontakt był ograniczony, ponieważ nie potrafiła pogodzić się z tym, co stworzył. Matka poczuła, że The Binding of Isaac jest czymś, co w jakiś sposób oczernia religię. I jej rolę jako matki. Macmillan również był rozczarowany jej reakcją. Nie mógł się pogodzić z tym, że jego matka bardziej ceni sobie religię niż osiągnięcia syna. Miała ona nadzieję, że jej syn podąży za jej wartościami. Przedstawiłem wam w sporym skrócie, co musiał przejść Edmund, jak wyszła ta gra. Nie wyobrażam sobie, jak musiało mu być ciężko. Pomimo różnic, jaką dzieli z matką, kochał ją i nie chciałby to tak wyglądało. Choć, żeby was nie zostawiać ze smutnym zakończeniem, trochę was pocieszę. Z biegiem lat, Macmillan podchodził do sytuacji z większym zrozumieniem, a jego relacje się poprawiły. Ich relacje relacja z czasem się złagodziła, a matka stała się dużo mniej krytyczna. Edmund przyznał, że po czasie matka zaczęła rozumieć, iż gra nie była atakiem na jej osobę ani na religię, a raczej była próbą zrozumienia i przepracowania trudnych przeżyć związanych z religijnym wychowaniem. Matka zaczęła akceptować, że jego twórczość jest osobistym wyrazem jego przeżyć, a nie próbą obrażenia jej czy jej wiary. Doszło do momentu, gdzie zaczęli się spotykać, mimo że początkowo było ciężko i niezręcznie. Chyba naprawdę jego matka zrozumiała swój błąd, a Macmillan swój. W 2023 roku Ed Edmund na TikToku, zapytany jak wyglądają ich dalsze relacje, wspomniał, że są dużo bliższe, a ona sama wprowadziła się do miasta. Dodał, że nie jest już religijna i kompletnie się tego wyparła. Jego ojciec został pastorem w południowej Kalifornii. Rozmawia z nim kilka razy do roku, ale ojciec nadal jest bardzo religijny. W skrócie, każdy siebie akceptuje. Z matką stara się mieć lepsze relacje, ale ojciec jest kompletnie wyobcowany. To akurat ciekawy przykład, jak gra może najpierw coś zepsuć, a potem troszkę naprawić waszą sytuację w rodzinie. Dziękuję i do następnego.